Co? Co, przy, przyjedzie? Tak. Co to jest? Ochotnicza? O matko boska, ten drugi blok może złapać. Ja pierniczę. Co ta straż robi do cholery?
Spokojnie, oni wiedzą, co robią.
To gówno robi, jak to wszystko już idzie w dół, prawie już się okna palą, a to jeszcze może ten budynek złapać.
Ale nie straszą czegoś takiego, oni mają tylko nadzorować, żeby to się nie przeniosło.
Tak nadzorować. To już wyłączam tego, mi za szlak trafia, nie mogę popatrzeć. Telefon mi się zagotował gdzieś. Nie chcę się wyłączyć kamerę teraz. Jezus, patrzcie się, czegoś takiego dawno nie widziałam, wierzycie mi? Czemu nie wyłączę tego? A co mogą? Czemu, czemu helikoptera nie ma? Panie władzo, czemu helikoptera nie ma?
Może przyjedzie.
Przyjedzie, tak. Na pewno przyjedzie. Jak to wszystko spłonie. Ale jak iskra padnie na tamten budynek, to może oni powinni, oni powinni wodę lać teraz na ten budynek tutaj, na ten dach. Tak.
Tutaj zdjęcia, gąsior jest nawet.
No skacze pajac, cholera jasna, zamiast to zrobić. To samo, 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 samo to gorąco to może e, złapać ten dach tego, tego budynku. Powinni wodę lać na to teraz.